Wygląda na to, że Facebook narusza moje prawa. Próbuję się zalogować. A on przekierowuje mnie na zmianę danych osobowych, mimo tego, że wysyłałem wielokrotnie swój dokument. Wyślę znowu swój dokument. Trzeba poczekać, aż się załaduje. I że niby otrzymam maila. Nie mogę się zalogować, bo ciągle jest pytanie o dokument. Mimo tego, że już wielokrotnie mi wysyłałem.